To jest Polska w M F S, a w zasadzie chyba miała być to Polska. Nasz kraj został totalnie pominięty przez jakiekolwiek World Update'y i City Update'y. Ale da się ją naprawić. Jak? Już tłumaczę. W M F S znajdziemy kilka płatnych dodatków do Polski, takich jak poprawa terenu natury, czy landmark do Warszawy i kilka lotnisk. Zaczniemy od poprawy terenu w płatnym dodatku o nazwie Wody, Lasy, Jeziora. Koszt tego zestawu to niecałe dwadzieścia osiem złotych. Pakiet poprawia trawę, jeziora, lasy, a nawet kominy. Następnie mamy masę lotnisk, takich jak Kraków, Rzeszów, Gdańsk, Warszawa, Modlin i Chopin, Poznań i kilka innych. Dodatki te są wykonane bardzo dobrze, niestety są dość drogie. Możemy też kupić poprawę terenu do Warszawy, kosztuje ona ponad dziewięćdziesiąt złotych. Oczywiście Microsoft nie zrobiłby tylu dodatków do Polski, więc skąd się wzięły? Zostały one wykonane przez profesjonalne studio Drzewiecki Design. Wszystkie te dodatki są dobrze wykonane, ale ich ceny są dość wysokie. Co więc jak ktoś nie ma zbyt wielu środków, a chciałby polatać nad ładną Polską? Jest na to rozwiązanie, czyli modyfikacje. Znajdziemy ich masę, płatnych i darmowych. Teraz na ekranie macie kilkanaście propozycji poprawy Polski za pomocą modyfikacji. I to by było tyle z tego, co znalazłem. Wszystkie te modyfikacje macie w opisie filmu. Instalacja modów to nic trudnego. Na YouTubie znajdziecie dużo poradników z całego takiego procesu. I to by było na tyle z tego filmu. Dzięki za obejrzenie.